No, <clears throat> hejka. Dzisiaj będzie historyjka z nowej rodzinki. I w ogóle zrobię wam najpierw house tour i jak wszyscy mają na imię. Dobra. To jest Amelka. To jest Igor. A to jest Nela. To jest taka sala sportu dla mamy. To jest właśnie mama, to jest Katarzyna, czyli inaczej Kasia. To jest Magda i ona się wczoraj urodziła. No, a to jest tata Konrad. No i to są wszyscy z tej rodzinki ogólnie. No i tylko chciałam wam przedstawić to i w ogóle jeszcze tu namiot ten jest rozłożony. No i mamy kotki, no to tak zostawiłam Rudzie z pierwszego sezonu i Śniegusie. Minki niestety nie mogłam znaleźć w starym domku, więc no mamy dwa kotki. Okej, ja już nie przedłużam i zaczynamy historyjkę. A, to w ogóle będzie poranna rutyna. Gdy wszyscy sobie smacznie spali, a co niby innego mieli robić? I nadszedł ranek. No. Dun, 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 dun. O matko, która godzina? Że co? Już szósta rano? O nie, szybko. Muszę iść do pracy. Mam nadzieję, że może Konrad sobie z nimi poradzi. Konrad, wstawaj. Co? Jest już szósta rano. Nie wiem. Zrób śniadanie. Ja wrócę o 12. Nie. O 13. W sumie to trochę tak 13:40, 13 coś. Dobra. Poradzisz sobie sam z dziećmi? Tak, tak, spokojnie, Kaśka. Wszystko będzie dobrze. No dobra, no to pa. Pa. I mama wyszła. Ale oczywiście jeszcze nie zabrała ze sobą swojego portfela i innych rzeczy. Dobra, mam już wszystko. Wychodzę.
Okej, jak mówię, to pójdę zrobić śniadanie. Coś wezmę z lodówki. No i oczywiście też tutaj. Dobra, już dałem tu talerze, to teraz sprawdzam, co mogę dać na śniadanie dzieciom. Może to lasagne? To! Okej. Już robię. Tylko co tam było? A muszę się cofnąć do strony 10. Okej, już zrobiłem śniadanie, to teraz pójdę obudzić ich. Nela, Igor, wstawajcie. O, co chcesz, tato? No wstawajcie już. Co to za ładny zapach? No właśnie, śniadanie. Jupi, śniadanko, już się ubieram. Gdzie moje okulary? Nie wiem. O, to jest moja opaska i moje okulary. To tutaj. A, ja już też jestem gotowy. Okej, to chodźcie. Ja pójdę obudzić Amelkę. Ja pójdę też obudzić Amelkę. Matko. Dobra, to ja siadam koło mojej siostrzyczki. Ja chcę usiąść. To ja tutaj siadam. Amelka. Co, tato? No wstawaj. No dobra, już. W tym momencie obudzę teraz Magdę. O, jak mi się nie chce. Ale dobra, odłożę misia. A wy się ze mnie nie śmiejcie, że mam misia jeszcze. Bo misie według mnie są fajne. Okej. Zamknę tylko to. A, śniadanie. No już, chodź, wstajemy, Magdusia. Tu, tata. No tak, będzie am, am. Wiem, że on nie powinna jeść takich rzeczy, ale tam trudno. Później cię nakarmię, kochanie. Najpierw muszę ja zjeść po zjedzeniu śniadania. No dobra, idźcie do swoich pokoi. A ja, no.
Dobra, ja posprzątam talerze. Wiecie, to nie jest poranna rutyna, tylko tak zmyliłam, to jest cały dzień rodzinki. Dobra, pyk, pyk, pyk. Wejdźcie do pokoju. Dobra, ja też już idę. A chwila. To jest bardzo ważna rzecz do załatwienia. A, okej. Biorę telefon i sobie usiądę. No, Magdusia, już, już, chodź. Umyjemy się we dwójkę. Okej. Wskakuj, mała. Najpierw ciebie umyję. Jeszcze trochę gąbki, to teraz ja się myję. No dobra. Już. <laughs> Słuchajcie, ja muszę was zawieźć do szkoły. No dobra. W sumie to do przedszkola. Zaopiekujesz się Magdą, Amelka, proszę. No dobra. Przez cały dzień. No jakoś tak do południa. No dobra. Chodźcie. 2 godziny później. No, Magdusia, super jest bajeczka, tak? Du, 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 du.
Sorka? To było tak przypadkowo. Chodź, może już wyłączymy bajeczkę. Włączymy światełka. Zobacz. Pobawimy się różdżką. No, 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 bum, bum, bum. Abracadabra, Magdostabra. 5 minut później. A może wyjdziemy na spacerek, co? Tak. Okej, to załóż kapturek. Chodź, idziemy. Pół godziny później. Dobra, już wróciłyśmy. Chodź na drzemkę popołudniową. Przytul się do swojego misia, a ja ci zaśpiewam za mamę. A, kotki dwa, szarobure obydwa, nic nie będą robiły, tylko o Madziusie się troszczyły. A, kotki dwa, mleczka dwa wypiły tak. Dobra, już usnęła. Ding, ding dong. O, hej, już wróciliście? Tak. I co, jak się zaopiekowałaś Madziusią? No właśnie już śpi. A, no to super. Ale nawet już jest wieczór. Ale nawet już się bardzo bliziutko zbliża wieczór. No. I już się trochę nawet pościemniało. Aha. Ja tu zapalam lampki, przepraszam was bardzo. Ale po prostu zapalam lampki, żeby nie było tak ciemno. No dobra. Pewnie za chwilę mama wróci. Okej, to ja już się szykuję do spania. No, okej. Ja też was już powoli będę szykował do spania.
Ta la la, ja już śpię. Dobra, to ja ciebie też już szykuję tutaj, Nela, do spania. Okej. Pyk. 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 Dobra, wszyscy śpią. To ja też już się położę spać i zgaszę te światła wszystkie. Tymczasem jak ma... O, chyba już wszyscy śpią. No to fantastycznie. Okej. I to już będzie na tyle na dzisiaj. Papatki.